Szanowni Państwo, dzisiaj poznamy odpowiedź na najważniejsze pytanie. Kto sięgnie po puchar w tej edycji Champions League? Która z tych drużyn dziś będzie mogła świętować? Dziś wielkie futbolowe święto. Finał UEFA Champions League, które komentować będą dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Zobaczymy na boisku dwie najlepsze europejskie ekipy sezonu. Czego jak czego, ale emocji to dziś nam tutaj nie zabraknie. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz. No i rozpoczną teraz z narożnika boiska. Dobrze wyjaśnia w szesnastce. Kolejna akcja. Ciekawe, jak ją rozegrają. Już teraz zapowiada się groźnie. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Gol Arsenalu! Prowadzą! Otwierają wynik w finale tegorocznej Champions League.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Pozostawało już tylko postawić kropkę nad i. Stawia na pewne rozwiązania, oddaje mocny strzał i bez problemu znajduje drogę do bramki. Finisz taki, że palce lizać.
Prowadzą zatem 1-0. Di Marco. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Przy piłce Lautaro Martinez. Thuram! I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Coś nie wyszło przy wznowieniu. Już przejmują. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Trossard. Ma sporo miejsca na skrzydle. Może pociągnąć akcję. Saka, okazja! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
2-0, gramy dalej. Di Marco. Lautaro. Teraz piłka leci nad głowami obrońców. Podanie do Barelli. Dobrze poradził sobie w polu karnym. Arsenal traci piłkę. I ładnie mija teraz rywala. Ale tutaj już czeka wsparcie. Akcja przerwana. Bukayo Saka. Ale może teraz będzie szansa. Broni, tak, ależ tutaj to wyciągnął. Bramkarz pewnie teraz chwyta piłkę. Dwie obrony w krótkim czasie. A ta pierwsza najwyższej klasy.
Jestem pod wrażeniem jego opanowania.
Okazja! Nie zepsuć tego! Proszę Państwa, umieszcza piłkę w siatce i daje drużynie już trzybramkowe prowadzenie.
Na powtórce widać podanie wymierzone idealnie, jak w jakiejś grze komputerowej. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Jeszcze jedna bramka. Ostre strzelanie kanonierów trwa w najlepsze. Wznawiamy grę od środka. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu ustawienia rywali. Świetna interwencja. Znowu mają piłkę. Dumfries.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. No to teraz strzał z gatunku do zapomnienia, Jacku.
Tak, można było tu uderzyć lepiej albo choćby to rozegrać.
Świetnie dzisiaj wygląda w ofensywie, Jacku. O takim występie warto porozmawiać.
Rywale zostawiają mu dziś za dużo miejsca, przez co ostrzeliwuje ich bramkę regularnie i strzelił już gol.
Obu drużynom bardzo trudno jest teraz opanować środek pola. Mkhitaryan. Çalhanoğlu. Henrik Mkhitaryan. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Ależ już broni Dawid Raya. Zagrywa teraz krótko. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. No i mamy gola!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
I po tej bramce jest 4-0. Di Marco. Lautaro Martinez. Barella. Podanie do Lautaro Martineza. Wyblok, ależ to zrobił! Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Thuram. Próbuje teraz szczęścia. Oj, soczysty był to strzał. Naprawdę było blisko gola. Martin Odegaard. Lautaro. Poradził sobie, minął z wodę. Czy zdoła trafić? O, proszę Państwa, gdyby teraz skierował ten strzał w światło bramki, nie byłoby co zbierać. I będziemy mieli zmianę. Właściwy moment, by wpuścić z ławki kogoś świeżego.
Strata Arsenalu. I strzela! No nie musiał się teraz specjalnie wysilać bramkarz. Rywal uderzył prosto w niego.
Tak, ten strzał nie mógł sprawić problemów golkiperowi tej klasy.
Aha, jednak piłka nie przekroczyła linii. Spójrzmy. Saka gubi piłkę. Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry. Koniec! Arsenal triumfatorem Ligi Mistrzów!
Muszę